Cześć, witam ponownie. Dzisiaj chciałbym coś zrobić w końcu, nie gadać tylko o sprzęcie. Jak widzicie na pierwszym planie Iskra, o tym filmik o otwieraniu przesyłki, którą dostałem z firmy Iskra. Będzie. Może już nie będzie taki na czasie, bo parę filmów pojawiło się w międzyczasie, ale pochwalę się samym otwarciem i co w zestawie, który nabyłem, kupiłem. A dzisiaj półka z uchwytem niewidocznym. Można ją pewnie wykonać na kilka sposobów. Ja, ponieważ mam, zdecydowałem się na wykonanie tego przy pomocy iskry. Do wykonania moich półek, które mają wymiar 20 na 100 cm, będę używał to chyba z Italliana Feramenta najprostszy uchwyt jaki jest, który się nazywa podobno Titan. Średnica trzpienia to 12 mm. Przy czym ten trzpień jest sześciokątny, więc on ma 11,5 mm największej jego średnicy. Teoretycznie nazywa się jako 10 mm, ale wiercenie pod niego 10 mm no niestety daje rezultaty takie, że jest to bardzo, bardzo ciężko wbić. Może by się dało, ale potem już zdjęcie tego jakikolwiek serwis, malowanie ściany nie da rady. Tu mam otwór 11 mm, więc tutaj wchodzi to fajnie. Tu mam jakieś tam testy robione wcześniej i 12 mm znowu jest za luźno. Tą testową płytę odłożę sobie na bok. I teraz tak. Do wykonania tego czegoś, tej półki z niewidocznym, wykorzystuję płytę z Egera w kolorze W1000, czyli biały premium, a w grubości 25 mm. W cieńszej płycie typu 18 mm przypuszczam, że taką półkę w ogóle będzie ciężko wykonać, z racji tego, że po prostu nie będzie jak schować łączników. Dlatego wykonuję to z 25. Na pewno można to wykonać z przegrubionej płyty 2x18 oklejonej PCV 2 mm czy jakąkolwiek inną. I teraz tak, na którymś ostatnim filmie gdzieś ktoś komentował, nie pod moim, gdzieś u kolegów stolarzy, że jest niezadowolony z iskry, bo przy niej trzeba cały czas myśleć. No i niestety tak jest. Trzeba cały czas przeliczać milimetry w górę, w dół, 37, 15, kostka, bla bla bla. Powiem szczerze, że z kostek nie korzystałem do tej pory, bo korzystam głównie z pozycjonera i on załatwia większość roboty, ale mimo wszystko i tak trzeba myśleć przy tym pozycjonerze. Co dzisiaj wykorzystuję, czyli moja półka 25 mm. Do tego ten uchwyt, kostki iskrowe, to jest jedna rzecz. Do tego wszystkiego, żeby wywiercić otwór centralnie na środku, wykorzystuję przyrząd Wolfcrafta do kołkowania i wykorzystuję największy otwór, czyli 10 mm, i po takim jednym otworze z jednej i z drugiej strony będę się starał trafić. A potem tak, mam kostkę iskry ustawioną na wysokość 25,5 mm. Dojdę do Was z kartką, może coś będzie widać, co ja tu upłodziłem. Proszę bardzo. Mamy teraz tak. Naszą półkę stojącą na kostce. 25,5 mm to kostka i 25 mm ma sama półka. Czyli środek naszego całego zestawu będzie na wysokości 38 mm. Iskra jest ustawiona w tej chwili do środka dolnego wrzeciona na wysokości 37 mm. Ma założony frez o grubości, o średnicy 18 mm, więc wierci plus minus 9 mm. Ponieważ ma 37, więc trafiamy milimetr poniżej osi płyty i schodzimy jeszcze 9 mm ze względu na te plus minus 9 z samego freza. Czyli powinno mi zostać po 2,5 mm z każdej strony płyty przy założeniu, że będę wiercił i z jednej, i z drugiej strony. Czyli będę musiał obrócić półkę po wywierceniu rzędu otworów, obrócić i dowiercić tak, żeby to gniazdo zrobiło się symetryczne. Dobra, tyle pierdzielenia na temat wymiarów i tego, że to trzeba liczyć i składać, i pół milimetrzyki i tak dalej. Mierzę, wyznaczam po 20 cm z każdej strony, bo taki mam pomysł, żeby zrobić po 20 cm z każdej strony. Wiercę otwór dziesiątką, dowiercam jedenastką.
I będzie dobrze. Tu 20. Z drugiej strony 20. Oczywiście trafienie w te 20 idealnie będzie takie lekko upierdliwe. Wiercenie w sztorcu przez kołkarkę to zawsze, brzydko mówiąc, pain in the ass. Ale zobaczymy. Może się uda. Dobra. Lecimy. Dodatkowym atutem tego jest to, że tulejka, która tu jest, ułatwia trochę wiercenie w pionie. Zapytacie, dlaczego nie wykonam tego otworu iskrą? Ano dlatego, że nie mam takiego długiego otworu i czegoś, co mógłbym prowadzić równolegle. A to od razu takie coś ma. To przechodzimy do frezowania. Pamiętacie chwilę wcześniej, jak mówiłem wam o tym, że przy iskrze trzeba ciągle myśleć? No i właśnie nie pomyślałem. Iskra ma Dwa wrzeciona. Do każdego wrzeciona ma możliwość zamontowania wiertła maszynowego, tak? Ale te wiertła są montowane przy pomocy takich gówno małych śrubeczek. I problem jest w tym, że jak pracujemy z jednym wrzecionem, to ciągle musimy te śrubeczki z drugiego wrzeciona wykręcać. Owszem, producent Iskry, albo ewentualnie, jak zwał tak pan Krzysztof, dokłada ewentualnie do zestawu taką zaślepeczkę, którą ewentualnie, żeby nie wykręcać ciągle, można byłoby tu zainstalować. Problem w tym, że głębokość wiercenia wtedy zdecydowanie się zmniejsza. I w większości przypadków ta zaślepka, która miałaby nas uchronić od wykręcania tych śrubek, jest do niczego. Nie wiem, czy na filmie będzie widać, ale niestety zapomniałem wykręcić tych śrubeczek. Zaaferowałem się tym, co będę miał Wam do powiedzenia i ich nie wykręciłem. Więc przed chwilą na kolanach chodziłem po całym warsztacie i szukałem tych małych, brzydko nie mówiąc, słowa na G. A że, już Wam pokażę, bo wrzuciłem je już do kuwetki, ale wy możecie sobie wyobrazić, jaki jest to rozmiar i spróbujcie to znaleźć w waszym warsztacie, zwłaszcza jeżeli wylatuje to z wrzeciona z siłą odśrodkową i prędkością wiadomą. Także, dobra, wracając do półki, w międzyczasie, jak się okazuje, nie jestem w stanie zmieścić tej szerokości, więc trochę zmiana taktyki. Zmniejszamy kostki na 24 mm. Zakładam frez 20 mm i jeszcze tu troszkę podrzezam. Powinno mi zostać mniej materiału z każdej strony, ale w dalszym ciągu laminat nie powinien się złamać. To się powinno zmieścić i tyle. Dobra, to podwiercmy troszkę. Czyli tak jak mówię teraz, 24 mm. Więc zeszliśmy z półką niżej o 1,5 mm. Mamy większego freza i lecimy. Wróć. Albo i nie wróć. Wszystko zostało wrócone. Pamiętajcie, gdziekolwiek pracujecie z elektronarzędziami, chrońcie swoje uszy i zakładajcie ochronniki i okulary ochronne na oczy.
Strasznie dużo syfu i pyłu z tego. Sporo jednak materiału leci. Finalnie mamy takie gniazda, które muszę jeszcze troszeczkę tam przejechać. W tym momencie już jeszcze będę musiał troszeczkę chyba poprawić, ale to tylko i wyłącznie na szerokość. Druga strona, jak widać, pasuje, aczkolwiek chyba z szerokością nie wymierzyłem. Będę musiał trochę poprawić. Tu mam bardziej na środku i powinno się zmieścić. Także lekkie poprawki będę musiał doprowadzić. Właśnie jeszcze jeden myk, który tu muszę wykonać, a mianowicie długie wiertło 11. Firma nie jest ważna, akurat tutaj mam hurtownię firmy, która się nazywa Bolt, więc mają dużo narzędzi, więc mogę to wykonać. Poprawiam generalnie otwór właśnie, żeby trzpień się lepiej mieścił. Prowadzę po tym wcześniej wykonanym otworze, więc jest git. Małe odkurzanie jeszcze. I ładnie wchodzi. Mówię, jeszcze muszę sobie tylko poprawić te frezowanie, bo jednak na szybko nie zaznaczyłem sobie. I O, będzie pasować, nie? Wchodzi ciasno, więc ze ściany nie zleci. To się spokojnie powinno zmieścić. Tak, tylko jeszcze na szerokość będę musiał trochę podfrezować. W międzyczasie <laughs> próbowało mi się odkręcić jeszcze drugie wrzeciono. To słabo złapałem frez chyba. W każdym bądź razie na chwilę obecną tada, produkt gotowy. Magia telewizji. Raz, że zostało mi trochę urobku na końcu otworu i nie byłem w stanie wcisnąć tego do końca. Dwa, jednak było za ciasne, więc delikatnie przy pomocy wiertełka 11 jeszcze trochę poprawiłem. Przejechałem kilka razy i otwory są już ok. Teraz wchodzi i z jednej, i z drugiej strony. Więc ja tu widzę, że mi troszkę uciekło. Nie jest ten otwór w pionie, trochę ucieka. Więc zobaczymy, jak to się uda to wykonać, żeby to weszło. Bo widzę, że środek samego uchwytu troszkę uciekł. Tu z drugiej strony też trochę uciekł, ale ładnie, ładnie się to zgrywa. Przypuszczam, że włożę sobie do montażu właśnie dwa takie uchwyty. I mam drugi. Dwa uchwyty. A że one mają wybite taką ładną linię na środku, to wezmę sobie po prostu i zmierzę odległość między nimi. Miało być 80, miało być 60, jest 60, tylko trochę kopnięte, nie wiem czemu. Damy radę, zamontujemy. Także mam nadzieję, że jakikolwiek fragment z tego filmu dołożył Wam jakiegoś tipa, ułatwienie, dzięki czemu na Waszych warsztatach, gdzie nie macie może jednych bądź drugich narzędzi, pomoże. W każdym razie powodzenia. Jak się podoba, łapa w górę, jak się nie podoba, trudno, może być i w dół. Subskrybujcie, zapraszam do oglądania i na kolejne filmy. Dzięki.